Ciekawa rzecz. Taki jakby luz na żyle. Wcześniej tak nie miałem. No poszły na bok. Stygmat się robi tutaj. Aha. Żyły mi poszły na bok, owszem. Ale to już wcześniej. Ale teraz jeszcze na bok i co? Jakby się poluzowały. No ruszam palcami. To przecież to powinny stać w miejscu chyba. Ale dziwne. Dziwne, nie? Na bok idę. Jeszcze na bok pójdę? Dziwne. No chyba tak. No ewidentnie mi uciekają na bok. No uciekają mi na bok. Dokładnie. Czyli on będzie jakiś większy, ten stygmat. No chyba tak. No zobaczymy. Pani, już się nie mogę doczekać.